Pierwszy film w 2021 roku. Jesteśmy w Warszawie, ulicy Śreniawitów 5. Tutaj osiedlówka. Po modernizacji, ale nadal osiedlówka. 12 pięter. Ciekawe. Strzałka.
Będzie wymieniana w 2023 roku.
O, serwisuje jakaś firma z Legionowa.
Będzie wymieniana w 2023 roku.
No dobrze. Nie ma przejścia.
Nie ma.
Szlak. No, wszędzie te kraty są. Czy nie no, prawie wszędzie.
Czekaj, na 11, 11, na 11 nie ma, to możemy tam sprawdzić.
No, można. Aha, dioda się przypaliła.
Są te balkony, ale przejścia. Jest.
Ciekawe.
Widok na Harkonin, Nowotwory.
No, tak wyglądają nowotwory. O, i proszę bardzo. I przeszliśmy sobie przez balkon. <laughs> O, to już nowa winda Warszawa. Chyba 2, 2. Chyba 2020. Ale dobrze czułeś, że tutaj będzie przejście. Żyk. No, tak. To jest 11 tylko. A i te widoczki. Który to jest? Nie, 2017 to już 3 lata.
3 lata jeździ.
Kurwa, ktoś jest.